Widzicie tego gagatka? Uśmiecha się, chyba jeszcze nie wie, co go dzisiaj czeka. A w dzisiejszym materiale zmusiłem Akinatora do odgadywania najgorszych rzeczy w historii. W ogóle można sprawdzić ostatnie 10 rozgrywek. Gracz Incognito, iShow Speeda ktoś szukał, Zukola, nie wiem kto to, Wersow, Molang, Cristiano Ronaldo, Maja Wiśniewska, Kinga Banaś i Bartek Kubicki. No ciekawe, jak ci chłopcy będą się mieli do jednego z najpotężniejszych malarzy w historii. Ale najpierw sprawdźmy, czy Akinator wciąż zna mnie. Już kiedyś to sprawdzałem i wtedy mnie znalazł. Zobaczymy, czy dzisiaj będzie miał dobrą passę. Czy twoja postać jest youtuberem? O, można tak powiedzieć. Czy dziewczyną? Tu jestem pewny. Nie. Graczem? No jako GeoMex graczem GeoGuessera? No chyba nie, bo mało teraz co gram. Twoja postać grała koncert w Polsce. Wszystko przede mną. Twoja postać ma milion subskrypcji na YouTubie? Pff. Nie, ale możesz widzu pomóc. Twoja postać ma prawo jazdy. Jak to się z angielskiego mówi? Not yet. Czy twoja postać jest pełnoletnia? Tak jest. Związana ze sportem? Niestety raczej nie. Czy twoja postać ma duży brzuch? Jak nie związana ze sportem, to od razu duży brzuch. Od maja zrzuciłem 14 kilo, więc chyba mogę sobie na razie dać nie. Mieszka w Krakowie lub okolicach? Nie, nawet nie jest blisko. O, ma od 15 do 26 lat, jeszcze rok się łapie. Tak, żyje również w Polsce. Twoja postać jest znana dzięki TikTokowi. No jako GeoMex chyba muszę zaznaczyć, że raczej tak dam. Czy maluję paznokcie? Nie maluję. Czy twoja postać miauczy? Dlaczego on w ogóle ma minę, jakby siedział właśnie na kiblu? Dobra, no nie miauczę. Noszę okulary. Czy jest związana z kucykami? Dziwny jest ten akinator. Dużo przeklina? Nie. Nie mam związku z Lego. Nagrywa różnorodne challenge, no kiedyś w GeoGuessrze nagrywałem, ale raczej nie o to mu chodzi. Czy twoja postać jest znana pod swoim pełnym imieniem i nazwiskiem? I tak szczerze, to jest zawaliste pytanie. Myślę, że trochę tak, chociaż nie do końca, ale zaznaczę, że chyba tak. Komentuję paradokumenty? Nie. Nie pochodzę z Japonii też. Czy twoja postać zachowuje się głupio przez większość czasu? A też nie. Chodzi na dwóch nogach, nie jestem mamonem. Jest! Zgadł mnie! Czy twoja postać to GeoMex? Bang! Byłem w tej grze, moi drodzy, 1904 razy i ostatni raz 26 października. Wczoraj! Ej, ktoś o mnie myślał wczoraj. Czy to dobrze? Dobra, czas na poważne granie.
Spróbujmy znaleźć gościa, który na szczęście i tak tego materiału nie obejrzy, bo nie ma nawet internetu ani YouTube'a w swoim kraju. Nie no dobra, on pewnie ma, ale wątpię, że i tak to obejrzy. Czy twoja postać tworzy filmy na YouTubie? Wątpię raczej, że tworzy. Ej, ale to byłaby w ogóle fajna incepcja. Wyobrażacie sobie, że właśnie teraz Kim Jong-un dodaje jakiś anglojęzyczny materiał z lektorem AI, w którym właśnie porusza geograficzne rzeczy tak jak ja? To byłoby coś. Ale na ten moment wątpię, że nagrywa. Twoja postać mówi w tym samym języku co ty? Też wątpię. Jest dorosłym mężczyzną? Jest dorosłym mężczyzną. Czy jest związana ze sportem? Jak teraz znowu wyskoczy duży brzuch? A, nie tym razem. Twoja postać ciągle żyje. No prawdopodobnie tak. Oj, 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 no robi się już niebezpiecznie. Jest politykiem. Nie pochodzi z Rosji. Nie żyje w United States, ani po prostu w Ameryce żadnej. Czy twoja postać urodziła się w Radzyminie? Wonsan KRLD. Cóż, wierzę, że Wonsan w języku jakimś tam zagranicznym nie oznacza Radzymina, więc zaznaczę, że nie. No nie, chyba nas już złapał. Czy twoja postać pochodzi z Korei? No będzie miał mnie, tak. Czy twoja postać manipuluje ludźmi? No też trzeba dać, że tak. A, za łatwo. Ej, ale trochę z wyroli też jest. 40 tysięcy ludzi chciało znaleźć Kim Jong-una. Szkoda, że tyle osób nie chce znaleźć Jacka Jaworka. Nie no, czemu ja akurat teraz porównałem Jacka Jaworka? No sorry, muszę to zrobić. Skoro już taka postać przyszła do głowy, to muszę ją zrobić i co ciekawe, jeżeli ktoś z was nie wie, to ten człowiek pozbawił życia trzech osób, także myślę, że spokojnie również do tych najgorszych w historii możemy go zaliczyć. I jest to o tyle ciekawa postać, że zrobił to już jakiś czas temu i nikt go do teraz nie znalazł. Powstają właśnie dzięki temu różne memy, że jest to mistrz świata wchowanego, także zobaczmy, czy akinator go zna. Ej, bo tak szczerze domyślałem się, że tam Kim Jong-una mnie może znaleźć, ale czy go zna, nie wiem. No nie jest to postać, która jest youtuberem, ale prawdopodobnie mówi w tym samym języku co ja. Czy twoja postać ma dziecko? Nie mam bladego pojęcia. Jak dobrze, że istnieje opcja nie wiem. Czy twoja postać jest politykiem? No też raczej nie jest. Czy jest związana ze sportem? No gdyby chowany był sportem międzynarodowym, to myślę, że tak, ale raczej nie. Czy jest kobietą? Nie jest. Czy twoja postać nadal pracuje? No domniemam, że jak go nadal nie znaleźli, no to raczej nigdzie nie pracuje. Czy jest znana dzięki telewizji? O kurde, no też po części dzięki temu jest znana, no ale chyba nie najbardziej przez to, no ale gdyby z drugiej strony nie telewizja, no to kto z was by o niej wiedział? Ale raczej dam, że chyba nie. Czy pracuje obecnie w telewizji? To na pewno nie. Czy jest znana dzięki internetowi? No i to są właśnie takie trudne pytania. No ale też dam, że chyba nie. Nie jest to muzyk. Czy jest znana dzięki YouTube? Nie jest znana.
Czy twoja postać odgrywała rolę w polityce w swoim kraju? No jest to również trochę taka postać Nie, no nie, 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 nie jest. Czy ma związek z przestępstwem? No nie gadaj, że tak łatwo również go znajdzie. Tak. Została oskarżona? Tak. Czy twoja postać była w więzieniu? No chyba właśnie nie. Czy występuje w memach? Tak. Czy twoja postać siedzi w ukryciu? Ma to, ma to. Czy twoja postać ma fanpage na Facebooku? Nie wiem, ale wiemy, że to masz. Chyba nie ma czarnych włosów. Tak, tak, tak. Patrzcie to. Niesamowite. A ile osób go szukało z ciekawości? 3200 razy, czyli więcej niż mnie. Cóż, nie jestem tak popularny jak Jacek Jaworek. Kurde, szczerze to dobry jest ten akinator. No dobra, próbowałem już osoby, ale spróbujmy grę. Ciekawe, czy GeoGuessera uda się znaleźć Akinatorowi. Czy twoja postać tworzy filmy na YouTube? Nie, nie tworzy. Nie jest dorosłym mężczyzną, ani nie nosi damskich ubrań. Nie jest także człowiekiem i ciekawi mnie, jak teraz zareaguje. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? Aha, czyli przejście do mitologii. No nie. Czy twoja postać jest widzialna? No nie jest. Czy twoja postać lubi to, co robi? No nie, bo to nie jest postać. Nie mieszkała w USA. Nie ma związku z Supergirl. Czy twoja postać sprawia, że czujesz szczęście? Nie. Placki Janusza? Co to jest w ogóle? Ani to pytanie. Placki Janusza. Nie wiem, o co ci gościu chodzi. Czy kiedy widzisz twoją postać, twoje serce zaczyna mocniej bić? No nie. Nie ma rodziny. Oszukała wiele ludzi? Nie oszukała. O proszę, GeoGuessr, ale czy tutaj w ogóle on ma szansę znaleźć grę? Czy to tylko na postacie? No nie, nie myślę o tym. Ale kontynuujmy. Nie potrafi latać. Czy twoja postać naprawdę istnieje? No nie. Była w Mordorze? Nie. Lubi energetyki? Nie. Nie walczy. Nie lubi ciastek. Nie gra w Górniku Łęcznej. Dlaczego postać, która nie istnieje, miałaby grać w Górniku Łęcznej? Czy twoja postać zazwyczaj milczy? Nie. Naprawdę nie istniała. Nie. Czy twoja postać jest robotem? No też nie. Nie ma nic wspólnego ze szkłem. Wydaje mi się, że tutaj choroba, on nie znajdzie żadnej gry. Czy twoja postać jest prawdziwa? Nie. Nie lubi arbuzów. Jest koniem? Nie jest. Nie była w moim domu. Czy ma okrągłe oczy? Nie. Nie pochodzi z żadnych serialów. Nie. Aj, chyba tutaj nie da się znaleźć. No nie, tutaj chyba po prostu postacie nie są jakby, tylko są postacie, tak? No nie jest bezrobotna, czyli gry nie znajdzie jako takiej w sobie. A, czyli na przykład... O, ale coś znalazł, Carla z Brawl Stars. Może jednak, no nie jest kontrowersyjna, nie pochodzi... Bo czekaj, GeoGuessr jest założony w Skandynawii. Dobra, spróbujmy. No nie grała w filmie, nie mówi po holendersku, ma oboje oczu. No nie, no, nie ma nic wspólnego. Umiejętności liczenia zawdzięcza sławę? Nie. Nie stoi na dwóch nogach, nie jest nosicielem groźnego wirusa, nie umie mówić, nie potrafi się poruszać, nie jest klaunem.
We Friendsach nie grała. Nie jest blisko Brada Pitta. Czy twoja postać jest fikcyjna? Czy nie istnieje w rzeczywistości? Tak. Twoja postać pochodzi z gry komputerowej. Kurde, no chyba nie. Czy lubisz twoją postać? Wait. No nie, no bo to nie jest postać. Nie sprawia, że czujesz szczęście. Nie popełniła przestępstwa. No nie jest znana. Nie, no dobra, on nie znajdzie postaci, ale to zastanawia mnie, dokąd ta gra dojdzie. I ma związek z grami wideo? No też nie. Gracz, który się niczym nie zgadza i odpowiada nie. No dobra, nie, nie, nie. On chyba po prostu nie znajdzie postaci. Ciekawi mnie, czy jak wpiszę GeoGuessr... Ej! Da się znaleźć GeoGuessera, da się znaleźć Rainbolta. Ty, ale jaja, da się znaleźć Grafa. Ty, ale czemu? Musiałem jakoś źle te pytania zadawać, ale rzeczywiście istnieje szansa, że on takiego GeoGuessera znajdzie. No cóż, to jedyny materiał na tym kanale, w którym mógł wystąpić jednocześnie Jacek Jaworek i Kim Jong-un. Dzięki za dziś, do usłyszenia w kolejnym odcinku.